Przy tak szybko rosnącym serwisie, rosnącej liczbie znalezisk, komentarzy, coraz bardziej trzeba brać pod uwagę to, co w tym serwisie się dzieje i to jest coraz trudniejsze, dlatego nasz zespół e, musi też rosnąć, jeżeli chodzi o takie moderacyjne możliwości. Wykorzystujemy do tego moderatorów, których gdzieś tam mamy z zewnątrz, którzy są fanami Wykopu i e, jednym z takich moderatorów, już nie, przytacza, nie przytaczając e, po ksywce, zapytał, czy istnieje taka możliwość, żeby dodawanie znalezisk ograniczyć do konkretnych godzin, żeby to było pomiędzy tak dwunastą a szóstą rano wyłączone, z uwagi na to, że no on pracuje, no i jak pracuje, to może tak e, moderować, no ale kiedyś musi spać, no i w tym momencie nie może moderować, tego tak bardzo, e, bardzo denerwuje i nie może, i źle się z tym czuje. Na pewno moderatorem, żeby zostać, e, to nie jest tak, że to jest osoba, która dopiero co wczoraj podłączyła się do Wykopu. Bardzo mocno sprawdzamy, czy przypadkiem moderator to nie jest osoba, której zależy na promowaniu jakichś konkretnych treści. E, czy na przykład jest pokłócona z jakimś innym użytkownikiem i istnieje prawdopodobieństwo, że będzie wycinać jego odpowiedzi. Bo moderator ma bardzo duże możliwości i e, jednocześnie bardzo dużą odpowiedzialność. Moderatorzy to jest taka najwyższa grupa użytkowników. E, oprócz tego każdy z użytkowników, każdy, kto ma konto, ma realny wpływ na to, jak wygląda serwis, no bo system wykopów, zakopów, oceniania komentarzy, no to jest moderacja live wśród stu pięćdziesięciu tysięcy osób i e, nie sądzę, żeby takie duże grono miał jakikolwiek inny serwis. Jeszcze nie było czegoś takiego jak e, spotkanie czy też zjazd wykopowiczów. E, mamy, to jest taki pomysł, który tak naprawdę cały czas chcemy zrealizować, bo rzeczywiście gdzieś żyjemy w tym wirtualnym świecie. Z niektórymi użytkownikami mamy lepszy kontakt, z innymi trochę gorszy, ale wiadomo, że rozmowa face to face jest zupełnie inna, jeżeli mamy okazję się spotkać, porozmawiać na piwie i tak dalej. I e, to jest też była inicjatywa Wykopowiczów w, w swoim czasie, swego czasu i coś takiego chcemy zrobić, ale to jest duże przedsięwzięcie, bo e, trzeba pamiętać, że to jest prawie trzymilionowa społeczność e, i to już są swego rodzaju przepisy prawa, tak? Chyba od trzystu osób to już jest impreza masowa. E, trudno jest wytypować osoby, które mają być, które nie mają być. To e, wbrew pozorom to nie jest tak, że umawiamy się, zjeżdżamy i idziemy na piwo. No to jest duża organizacja, i... ale chcemy coś takiego zrobić.
Każdy startup, który marzy o, o zarabianiu, na początku powinien i kieruje się rozwojem. To znaczy nie stawia w ogóle na monetyzację, tylko na, na, na rozwój. No i wszystko jest ładnie, pięknie, dopóki nie przyjdzie moment, kiedy pewnego dnia trzeba powiedzieć sobie, ok, w tej chwili trzeba zacząć zarabiać, bo to już nie są, to już nie są żarty, to już, to już jest normalna firma, trzeba utrzymać ludzi za coś i nie można ciągle do, dofinansowywać serwisu. My taki moment mieliśmy w zeszłym roku, Kiedy na jednym ze spotkań uznaliśmy, że po prostu jest to rok, w którym musimy zdobyć rentowność.
Jesteśmy już rentowni i co jest ciekawe, no bo za bardzo o liczbach nie mogę mówić, co jest ciekawe, to to, że takie umowy długookresowe, które mamy podpisane z naszymi klientami, ich wartość jest już większa niż całe koszty serwisu.
Niedawno mieliśmy kampanię, która pobiła wszelkie rekordy, bo wygenerowała w ciągu jednego dnia ponad dwadzieścia tysięcy klików. Była to jedna z telewizji internetowych. I, i ta forma, mimo że funkcjonuje już od ponad dwóch lat, cały czas nas zaskakuje. Zaczynamy współpracę z nowymi klientami na podstawie reklam, które już użytkownicy znają. Właśnie między innymi jest to wykop sponsorowany. Jeżeli widzimy, że użytkownicy zwracają uwagę na przekaz, są zainteresowani i kierują swój ruch do naszego reklamodawcy, wtedy proponujemy naszemu klientowi nowe, ciekawsze formy, dzięki którym jest częściej widoczny w serwisie. Skutkiem tego były kampanie, które były pozytywnie komentowane przez internautów. Reklamodawcy, którzy do nas przychodzą i, i rozumieją to podejście, tworzą kampanie, gdzie, gdzie angażują internautów, słuchają tego, co internauci mają do powiedzenia. Czasami wykorzystują ciekawe slogany, które później w dyskusjach powstają odnośnie danego przekazu i, i to użytkownicy doceniają. Użytkownicy też chcą się czasami wypowiedzieć na temat pewnych reklam. My im to umożliwiamy. Więc działamy tak pomiędzy, pomiędzy reklamodawcami a użytkownikami. Staramy się czasami nawet ich połączyć. I z tego wychodzą ciekawe rzeczy.
Mieliśmy takie propozycje umieszczania reklam, które po prostu z doświadczenia opierając się nie były tolerowane przez naszych użytkowników i po prostu nie mogliśmy ich umieścić. Tak jak istotą Wykopu jest to, aby przede wszystkim skupiać jak największą rzeszę użytkowników, aby jak najwięcej osób brało udział, czynny udział w naszym portalu, bo na tym to głównie polega. Te głosy są dla nas tak istotne, one też już gdzieś od dawna informują nas o tym, uczą nas tego, co im się podoba, a co nie.
Mamy też takie drugie życie, czyli spotykamy się we wtorki raz na tydzień na hali, w której gramy w piłkę, gramy w kosza, czy też w hokeja ostatnio jesteśmy dużymi fanami i dość intensywnie gramy. To są takie, to jest taka tradycja swego rodzaju. Na pewno te nasze spotkania pozwalają bardziej poznać siebie nawzajem, już nie tylko w takich typowo biurowych warunkach.
E, Jedni są lepsi w ataku, drudzy są lepsi na bramce. Aktualnie szukamy jakichś dobrych bramkarzy, bo trochę jak się spotykamy, to nam Garwes, że tak powiem, strzela bramki za często, także szukamy bramkarzy.
Wejścia firmowe są to z reguły spontaniczne porywy wręcz można powiedzieć. Spotykamy się, bawimy, śmiejemy, rozmawiamy, tańczymy.
Atmosfera w wykopie pomiędzy pracownikami jest na tyle fajna, że bardzo często przenosimy ją na, na godziny poza, że tak powiem, urzędowe. Spędzamy razem czas, wyjeżdżamy czasami razem gdzieś tam na wakacje prywatnie, także lubimy się. <laughs>
Staramy się, aby ta nasza aktywność nie, nie, nie była tylko i wyłącznie skupiona na pracy, bo tutaj omawiamy rzeczy, które są ważne dla firmy, a na takich spotkaniach możemy bardziej się poznać, bardziej luźno porozmawiać.
Jeśli chodzi o współpracę z pozostałymi pracownikami, nie ma elementów współrywalizacji, raczej działamy jako zespół.
Praca w wykop kropka p l na pewno nie jest typową pracą w branży I T, nie jest to praca dla jakiegoś molocha, lecz tworzenie serwisu, który jest ikoną internetu Web dwa zero w Polsce. Jest to na pewno bardzo ciekawa praca, można się bardzo wiele nauczyć, poznać ciekawych ludzi i w sumie chyba lepszej pracy nie mogłem znaleźć na chwilę obecną.